Jak byłam w podstawówce, był taki trend, żeby zbierać karteczki z postaciami z bajek i pamiętam, że wiązało się to z wielką dawką negocjacji. I kupiłam kiedyś taki duży bloczek karteczek z Kubusiem Puchatkiem i mogłam się później wymieniać na wszystkie, które chciałam.
Najlepsze transakcje z mojego dzieciństwa zawarłem z moimi dziadkami. Kiedy przyjeżdżali do mnie, rozkładałem mały kramik ze swoimi zabawkami i sprzedawałem je moim dziadkom z bardzo wysoką marżą. Na koniec dnia te zabawki i tak wracały do mnie, więc można byłoby powiedzieć, że ta transakcja nie miała żadnego ryzyka.
Transakcja, która przychodzi mi jako pierwsza na myśl, o której słyszałem wiele razy od swojej rodziny, to transakcja może nie do końca szczęśliwa, ponieważ nie została zakończona domknięciem tej transakcji, ale wraz z moją najlepszą przyjaciółką próbowaliśmy zamienić się na siostry, ponieważ moja była wyjątkowo niewygodna w pewnym okresie mojego czasu. No niestety rodzice się nie zgodzili, pomimo że ustaliliśmy wszystkie warunki tej transakcji.
Gdybym miał być funkcją z Excela, pewnie byłbym if errorem.
Jest taka funkcja w Excelu jak match i ona działa w jednej płaszczyźnie. I wydaje mi się, że każdy członek zespołu jest takim matchem. Ma pewną dawkę wiedzy, umiejętności, ale w połączeniu kilku matchy indeksem zyskujemy większą funkcjonalność niż słynny VLOOKUP. I tak działa zespół. Razem możemy więcej i 2 plus 2 daje 5.
Pewnie byłaby to funkcja rank, która pozwala nam w odpowiedni sposób uszeregować dane w odpowiedniej kolejności. Głównie ze względu na to, że ja jestem osobą bardzo poukładaną, uwielbiam priorytety, uwielbiam swoją pracę w odpowiedni sposób kształtować i układać na dany dzień, dany tydzień. Jak miałbym wybrać jeden film, to pewnie padłoby na Diabeł ubiera się u Prady. I nie bójcie się, nie jest to nic negatywnego. Wszyscy przychodząc do EY, podobnie jak główna bohaterka tego filmu, jesteśmy dosyć zieloni, nieokrzesani, nieopierzeni. EY wykształca w nas wiele cech, które są przydatne z punktu widzenia życiowego, z punktu widzenia funkcjonowania w biznesie.
Byłby to Speed Niebezpieczna Prędkość i The Office.
W mojej głowie pojawia się szatan z 7 klasy i Adaś. Miał kiedyś zadanie, by znaleźć nieprawidłowości w księgach rachunkowych. I tak długo szukał, aż znalazł, że czarna nitka imitowała 100 zł. I to jest takie trochę prześmiewcze, bo my nie siedzimy z lupą i nie szukamy nieprawidłowości, ale tak jest, że czasami klient wychodzi od nas z zupełnie innymi rozwiązaniami, zupełnie innym spojrzeniem na problem i znajdujemy rzeczy, o których czasami nie ma świadomości.
Jeżeli miałbym porównać do czegoś swoją pracę, to prawdopodobnie byłby to zeszyt. Głównie ze względu na to, że przy okazji każdego projektu zaczynamy od zera. Zeszyt jest pusty, musimy go zapisać, musimy znaleźć odpowiednie informacje i w odpowiedni sposób przekazać je do klienta.
Z butelką. Butelka może mieć różną zawartość, nie każda zawartość jest dobra na każdą okazję. I naszym zadaniem w naszej pracy jest poznać daną branżę, daną spółkę i dopasować naszą analizę tak, żeby sprostała wymaganiom klienta.
Moją pracę mógłbym porównać do parasola, gdyż tak jak parasol chroni nas przed deszczem, tak samo usługi, które świadczymy dla naszych klientów, chronią ich przed nietrafionymi transakcjami.
Z najlepszą przygodą studiów magisterskich, wspaniałym zespołem, wspólną nauką, dużą dawką praktycznej wiedzy, interkontynentalem i wygraną, dzięki czemu pracuję teraz w doradztwie transakcyjnym.
Konkurs EY Financial Challenger kojarzy mi się z możliwością spróbowania swoich sił na żywym organizmie oraz skorzystania z pomocy praktyków rynkowych.
Zapewne kojarzy mi się z tym, że dzięki temu konkursowi mamy możliwość zderzenia własnej wiedzy z realiami rynkowymi, czyli z reguły z tym, z czym borykamy się kończąc studia, czyli mamy bardzo dużą wiedzę teoretyczną, ale nie do końca wiemy, jak to funkcjonuje w praktyce.